Saldo twojego konta wynosi 20.
To fragment komunikatu systemu citypay, który jest elementem nowo powstałej w Skoczowie mobilnej płatności za parkingi. O jej wprowadzeniu, korzyściach i funkcjonowaniu skoczowski ratusz poinformował na specjalnej konferencji prasowej.
Proszę podać liczbę minut postoju.
Czy mieszkańcy skarżyli się na to, że nie mają drobnych, nie mogą przedłużać czasu parkowania, są u lekarza, są w banku.
Miałem zapłacone do 12, a przeciąga mi się w sklepie albo w jakimś miejscu. Mogę wyjąć telefon i zapłacić. Dopłacić do kolejnych godzin, prawda? Też nie przez SMS-a, a poprzez proste połączenie głosowe.
Podaj numer strefy parkingowej. Strefa 1.
Wygląda to w ten sposób, że łączymy się z numerem stacjonarnym i wybieramy ilość godzin parkowania. Bardzo, bardzo prosta funkcja, nie trzeba mieć jakichś skomplikowanych telefonów. Opracowaliśmy taki system, żeby było po prostu łatwiej.
Bo problemem przestanie być brak drobnych, nieobecność przy parkomacie, by przedłużyć czas postoju, ale dla tych, którzy mają telefon komórkowy. Dla tradycjonalistów pozostają parkomaty.
A czy ten system nie może działać bez parkomatów, no bo nie wszyscy mają komórki, niektórzy nie korzystają, są osoby starsze, więc ten system jest powiązany z parkomatami.
A ci, którzy chcieliby płacić za parkowanie przez telefon, muszą zalogować się w systemie.
Oczywiście podczas logowania ja mogę podać numer samochodu mojej żony, numer samochodu, jeżeli prowadzę przedsiębiorstwo, mam kilkudziesięciu pracowników, mogę wprowadzić wszystkie te numery, robię jeden przelew na konto bankowe i już wszyscy moi pracownicy mogą używać tego systemu. System jest bardzo wygodny, został tak zbudowany, żeby każdym telefonem komórkowym, czy on ma internet, czy nie ma internetu, najprostszym telefonem dokonywać tych transakcji. Także osoby, które czasami boją się różnych nowinek, no to tutaj to jest bardzo proste. Nasza spółka to przygotowała w ten sposób, że po prostu wybieramy numer telefonu, czyli dzwonimy. I głos automatyczny pyta się nas, ile chcemy zaparkować. Mówimy godzinę, akceptujemy tą transakcję, już wszystko jest zrobione w systemie informatycznym Urzędu Miasta, już są te informacje. I kontrolerzy, którzy są wyposażeni przez nas w specjalne telefony, takie urządzenia mobilne, na ulicach kontrolują te samochody, które używają tego systemu również w bardzo, bardzo prosty sposób.
Wybrano 60 minut. Koszt parkowania wyniesie.
Koszty za parkowanie nie zmienią się i będą naliczane zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej.
Konto jest prowadzone przez miasto. Także środki, które wpłacamy, żeby to konto doładować, wpłacamy bezpośrednio na konto bankowe Urzędu Miasta. Oczywiście konto dedykowane tej usłudze, ale Konto Urzędu Miasta, co daje duże bezpieczeństwo i mieszkańcom, i miastu, że nikt moich środków nie przetrzymuje, tylko środki, które wpłacam, wpłacam bezpośrednio do miasta.
A ile miasto zapłaci za wdrożenie tego systemu?
Czy to jest kwota poniżej progu zamówień publicznych, więc zamówienie z wolnej ręki, tak, więc nie trzeba nadrobić rozeznania rynku. U nas to jest bardzo mała kwota.
Transakcja zrealizowana.
Miejski system płatności mobilnych prawdopodobnie zostanie uruchomiony już w tym tygodniu.